W sklepie Organic Life, korzystając z kodu rabatowego i otrzymać rabat dwadzieścia pięć procent na pierwsze i na wszystkie kolejne zakupy. Otrzymując kod rabatowy od znajomych, wchodzimy na stronę w w w kropka organic life kropka com kropka p l. Znajdziemy tutaj w sklepie różne produkty, między innymi będą to dermokosmetyki w różnych liniach, e, będą to suplementy, będą to oleje C B D i suplementy aloesowe. E, wszędzie możemy, do każdej zakładki możemy zajrzeć, możemy obejrzeć produkty, możemy poczytać o nich, możemy kliknąć w każdy produkt i przeczytać opis, jaki ma. Ważna informacja jest też taka, że jeżeli wchodzi, jesteśmy na stronie pierwszy raz, nie jesteśmy jeszcze klientem Organic Life, to wszystkie ceny, jakie nam się wyświetlają, są to ceny detaliczne. Dzięki kodowi rabatowemu, który otrzymaliśmy od znajomych, w trakcie tych pierwszych zakupów otrzymamy rabat dwadzieścia pięć procent, ale najpierw musimy wrzucić produkty do koszyka. I teraz możemy zrobić takie zakupy, wybierając sobie produkty po prostu z oferty i wrzucając to, co, to, co chcemy do koszyka, albo możemy, <clears throat> albo możemy skorzystać z gotowych zestawów, <clears throat> jakie przygotowała dla nas firma i są to zestawy zdrowia i zestawy kosmetyczne, które znajdziemy tutaj pod banerem głównym. Jeżeli klikniemy sobie w zestawy zdrowia, <clears throat> tutaj mamy przygotowane tematycznie różne zestawy, które są dobrane w zależności od potrzeby. Na przykład dla sportowców szybka regeneracja, <clears throat> dla niego, dla niej detoks bez stresu, zdrowe jelita, naturalna odporność, zdrowy detoks, metabolizm, cukier, cholesterol, skuteczny antystres czy zdrowa menopauza. E, to samo, jeżeli chodzi o zestawy kosmetyczne, mamy tutaj również kilkanaście zestawów przygotowanych w zależności od potrzeb albo od rodzaju skóry. Więc możemy wybrać sobie dowolny zestaw. E, I ważna informacja jest taka, że jak klikniemy sobie w każdy z tych zestawów, oczywiście możemy tam przeczytać, co wchodzi w skład, skład tego zestawu, ale wszędzie będziemy widzieli cenę detaliczną, nie będziemy widzieli ceny klubowej jeszcze na tym etapie i widzimy również punkty lojalnościowe. Wybieramy sobie na przykład taki zestaw, wrzucamy go do koszyka, ewentualnie wybieramy sobie może jakieś suplementy, na przykład, e, witamina D trzy, może witamina C. Ok, więc mamy już kilka produktów w koszyku. E, teraz przechodzimy do koszyka i patrzymy, co my tutaj wrzuciliśmy. Mamy tutaj kilka róż, mamy tak zestaw kosmetyków, e, i mamy dwie, dwie witaminy C. E, teraz tak, zróbmy może w ten sposób, że wyrzucimy zestaw kosmetyków i wyrzucimy jeden z suplementów. Czyli w tej chwili mamy wrzucony do koszyka jeden produkt. Jest to witamina C, która ma cenę detaliczną sto złotych i ważna informacja, wartość punktowa tej witaminy C to jest pięćdziesiąt punktów lojalnościowych. Wrzuciliśmy witaminę C. Oczywiście możemy tutaj na tym etapie nawrzucać produktów do koszyka, te, które nam są potrzebne, ale, e, chciałabym coś Państwu pokazać, dlatego wrzuciłam tylko jeden produkt. E, tu mamy taką czerwoną rubrykę wpisz kupon rabatowy. Pod spodem wpisujemy kod rabatowy, który przepisujemy z ten, który otrzymaliśmy od naszego znajomego. W moim przypadku będzie to rabat dwadzieścia pięć procent łamane przez Gosia Radzi. Ja mam taki indywidualny kupon, ale, y, mogą to być kupony o różnych nazwach, natomiast mogą tutaj też być występować literki, na przykład P L jak Polska i numer, sześciocyfrowy numer. E, Po wpisaniu tego kodu rabatowego przechodzimy dalej i tutaj mamy opcję zastosuj kupon. Gratulacje, korzystasz z kuponu rabatowego na dwadzieścia pięć procent, zyskujesz rabat dwadzieścia pięć procent na to i wszystkie przyszłe zamówienia. Od kolejnego zamówienia zyskasz także dostęp do promocji, ale skorzystanie z kuponu wymaga późniejszej rejestracji konta oraz dodania do koszyka produktów mających w sumie nie mniej niż sto punktów lojalnościowych. Aktualnie w Twoim koszyku brakuje pięćdziesięciu punktów lojalnościowych, czyli jeżeli wrzucimy do koszyka produkty, które będą miały wartość punktową mniejszą niż sto punktów, to system nam podpowie, że musimy dorzucić brakujące punkty po to, żeby skorzystać z kodu rabatowego. Jeżeli wrzucilibyśmy, e, ten zestaw, o k-, który wrzuciłam wcześniej, na przykład zestaw kosmetyczny lub zestaw, e, zdrowia, na przykład ten nawilżający, to on już ma wymaganą ilość punktów. Mało tego, ma również darmową dostawę, więc w ten sposób możemy, e, możemy również nie zapłacić za przesyłkę. No dobrze, zostawmy te produkty w koszyku. Ważne, co teraz jest ważne? Ważne jest to, że w tej chwili widzimy, że, e, jeżeli byśmy kupili te produkty, e, właśnie z-, zastos-, ko-, e, korzystając z kodu rabatowego, to w tym wypadku przy tej witaminie C i tym zestawie zaoszczędziliśmy sto sześćdziesiąt dwa złote, korzystając z kodu rabatowego. Nasz, nasze zakupy w tej chwili mają wartość trzystu sześciu punktów, więc ok, jest to wystarczająca ilość punktów, żeby właśnie skorzystać z tego kodu rabatowego. Co robimy dalej? Kontynuuj. I tutaj mamy informację, dlaczego warto założyć konto w Organic Life. Bo po pierwsze zyskujemy rabat dwadzieścia pięć procent nie tylko na te pierwsze, ale na wszystkie kolejne zakupy. Po drugie, od drugich zakupów mamy również dostęp do zakładki promocje, a w tej zakładce mamy różne Zestawy, w tej chwili ich nie widzimy, mamy różne zestawy promocyjne dla zarejestrowanych i zalogowanych klientów i w tych zestawach mamy również darmowe produkty, więc to też jest fajna rzecz. Klienci, zarejestrowani klienci mogą również korzystać z programu lojalnościowego i otrzymywać za swoje zakupy również produkty za grosz. Do tego bardzo łatwo jest nam się, nam robić kolejne zakupy, ponieważ korzystamy już tylko ze swojego loginu i hasła i kod rabatowy umożliwia nam kupowanie produktów z rabatem już zawsze. Przechodzimy w takim razie, ponieważ jesteśmy nowym klientem, to nie do logowania, tylko do założenia konta. Robimy załóż konto, wchodzimy do kolejnej zakładki. Tutaj wybieramy sobie hasło, e, na przykład ja sobie wpiszę jakieś tam hasło, powtarzamy je w drugiej rubryce. No i tutaj mamy informację, kupuję na firmę, proszę o fakturę. Jeżeli chcemy zrobić zakupy z fakturą, to tutaj klikamy i wpisujemy sobie dane firmy. Jeżeli nie, to odklikujemy i wypełniamy tylko dane bez danych firmowych. Imię wypełnię, żebyśmy widzieli, jak to wygląda. Mail niech będzie gmail kropka com, numer telefonu, OK, no i adres. Adres mamy, na adres mamy dwie linijki. Mamy dwie linijki, więc możemy tutaj więcej informacji wpisać, nie wiem, podać na przykład nazwę firmy, bo jeżeli wysyłkę robimy do firmu, do firmy, nazwę salonu, nazwę jakiegoś miejsca w tej drugiej linijce. Wpisujemy kod pocztowy, na przykład taki i niech będzie OK. Wybieramy, jeżeli, to, jeżeli kraj to jest Polska, to zostawiamy tak jak jest, jeżeli nie, to zmieniamy sobie na inny kraj. I teraz jeżeli chcielibyśmy tą naszą przesyłkę wysłać na inny adres niż te dan- nasze dane kontaktowe, które wpisaliśmy, to możemy tutaj zaznaczyć krateczkę i wpisać dane do wysyłki na ten konkretny raz. Jeżeli nie, to mamy również tutaj rubrykę, gdzie możemy wpisać uwagi do zamówienia albo dla kuriera. Kolejne, kolejna plansza to jest wybór dostawy, rodzaju dostawy. Możemy zrobić zamówienie i kurier nam przywiezie je do domu. Opłata jest to czternaście złotych, chyba że wybierzemy produkt oznaczony znaczkiem free, free delivery, darmowa dostawa, na przykład witamina C, albo kupimy właśnie jeden z zestawów kosmetycznych lub suplementacyjnych, one również mają darmową wysyłkę, więc wtedy za przesyłkę zapłaci Organic Life. Możemy również wybrać sobie przesyłkę za pobraniem, wtedy koszt dodatkowy to będzie dwadzieścia złotych, albo jeżeli ktoś mieszka blisko firmy, blisko sklepu, to tak jak jest, tak jak jest to w moim przypadku, to możemy sobie też odebrać produkty na miejscu w sklepie w Warszawie na ulicy Kolejowej i wybrać opcję z przedpłatą lub płatność na miejscu, albo w Pruszkowie w Alejach Jerozolimskich i to samo wybrać opcję z przedpłatą lub na miejscu, lub zapłacimy na miejscu. Ja, ponieważ robię najczęściej tak, wybieram Pruszków i płatność na miejscu. Tu mi się podświetlają wybrane opcje, no i na przykład dajmy na to, że będę płaciła gotówką. Jeżeli to wszystko, robimy kontynuuj i przechodzimy dalej. Nie będziemy zapamiętywać tego hasła i widzimy faktycznie, co mamy w koszyku. Oczywiście w każdym momencie możemy wrócić się, zmienić zamówienie, dołożyć coś, odjąć, także zmodyfikować ten koszyk. Dalej idąc, widzimy swoje dane, czy wszystko jest ok, sprawdzamy, jak jest coś źle, to oczywiście możemy wejść w opcję popraw i zmienić. Jeżeli jest ok, to poniżej mamy dwa punkty do zaznaczenia, to jest regulamin i zgoda marketingowa na otrzymywanie oferty. Te oferty przychodzą naprawdę bardzo rzadko, maksymalnie raz w miesiącu, ale, ale raczej dużo rzadziej, raz na jakieś dwa trzy miesiące, więc nie ma się czego obawiać, nie będziemy Państwa zasypywać żadnymi mailami i spamować Waszej skrzynki. Ok, jak wszystko już wybraliśmy, klikamy zamówienie z obowiązkiem zapłaty i mamy o błąd podczas składania zamówienia, niewystarczająca ilość towaru, na przykład nie było zestawów kosmetycznych, akurat chyba wybrałam sobie, no to ok, to możemy, zrobimy inaczej. Zrobimy to właśnie popraw, nie ma tego zestawu, możemy zmienić opcję dostawy, bo na przykład wybrać sobie inny magazyn albo wysyłkę i pewnie ten zestaw by był, ale ja w tym wypadku skasuję tą, skasuję ten zestaw, a za to weźmiemy sobie na przykład drugą witaminę C i trzecią witaminę C. O, także widzimy w tej chwili, że przy tym, przy tej konfiguracji yy, zaoszczędziliśmy siedemdziesiąt pięć złotych i zmieniły nam się tutaj wartości. Ok, idziemy dalej, kontynuujemy, jeszcze raz wpisujemy hasło, bo uciekło nam, więc piszemy, czasami tak się zdarza, że czegoś nie ma w sklepie, więc wtedy faktycznie warto, dobrze, że to przetestowaliśmy. Ok, czyli tą resztę już omówiliśmy, wybieramy odbiór osobisty, płatność na miejscu, w moim przypadku gotówką i robimy kontynuuj. I jesteśmy na opcji podsumowanie. Patrzymy, czy wszystko się zgadza. Jak tak, zaznaczamy zgody marketingowe. Tu przy okazji chciałam pokazać, że na dole mamy wszystkie dane kontaktowe, informacje, również numery telefonów, adresy sklepów oraz numery kont.
Także tutaj znajdziemy te wszystkie potrzebne informacje. Jeżeli wszystko jest ok, klikamy zamówienie z obowiązkiem zapłaty. Dziękujemy za złożenie zamówienia. Twoje zamówienie jest w trakcie realizacji, numer zamówienia i możemy tutaj wyłączyć komputer i e, pogratulować sobie udanych zakupów w sklepie Organic Life albo wrócić do sklepu i jeszcze popatrzeć, co tam ciekawego może się pojawić. E, Każda osoba, która z, skorzysta z kodu rabatowego i zostanie klientem Organic Life, e, otrzyma również od firmy własny kod rabatowy, który może przekazywać kolejnym osobom i dzięki temu kolejne osoby będą mogły dołączyć do y, zadowolonych klientów sklepu Organic Life i również robić zakupy z rabatem. A ten, kto przekazał kod rabatowy, w podziękowaniu od firmy otrzyma bonus za zaproszenie innych klientów do zmiany sklepu. Także zapraszamy do korzystania i do dzielenia się tą informacją, no i do zbierania różnych bonusów. Także to z mojej strony wszystko. Życzę udanych zakupów.